Marma 32. Rajd Rzeszowski może być wyjątkową imprezą dla Grzegorza Grzyba. Kierowca pochodzący ze stolicy Podkarpacia powalczy o piąty triumf w domowej rundzie RSMP i wyrównanie rekordu Briana Bouffiera. Co więcej, Grzyb i Binienda już w Rzeszowie mogą zapewnić sobie Mistrzostwo Polski w sezonie 2023. Muszą wygrać i liczyć na słabsze występy najgroźniejszych rywali.
Na pewno będziemy starali się z całych sił wygrać tą imprezę, ale z taką dozą troszeczkę może takiego luzu, żeby właśnie przede wszystkim być na mecie, żeby nie popełnić błędu, bo punkty w Mistrzostwach Polski są kluczowe. Jeżeli by się udało nam zdobyć tytuł Mistrzów Polski, tutaj oczywiście to by było cudowne.
Po raz pierwszy w tym roku na trasach RSMP pojawi się trzeci w klasyfikacji generalnej sezonu 2022 Kacper Wróblewski.
Dobrze się czujemy, pojeździliśmy 2 dni na spokojnie, dałem sobie czas, żeby się wjeździć. Dzisiaj na testowym dwa fajne przejazdy, tak jakby w tych kolejkach, w tych pierwszych dwóch przejazdach dwa drugie czasy, więc jakby myślę, że jest ok. Co prawda na rajdzie na pewno będzie trochę niepewności, jakby liczę się z tym, no bo rajd i prawdziwy odcinek to jest zupełnie co innego, ale spokojnie.
Przed oficjalnym rozpoczęciem zawodów, które odbyło się w czwartkowy wieczór w Millennium Hall, załogi sprawdziły się na odcinku testowym. Zwycięsko z tej próby wyszli bracia Kotarbowie, którzy o 0,7 sekundy wyprzedzili Byśkiniewicza i Siatkowskiego.
Na pewno będziemy chcieli zostać w drodze, ale no też równie szybko pojechać, więc zrobimy wszystko, żeby no, jutro się pokazać jak z najlepszej strony.
Marma 32. Rajd Rzeszowski zakończy się w sobotnie popołudnie. W ciągu 2 dni załogi przejadą 11 odcinków specjalnych o łącznej długości prawie 153 km.